Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Monika Zając-Czerkies, Muszla słów. Liść za liściem, żyłki i nerwy, linie papilarne odbite na korze drzewa, w jego słojach, zamknięte w płatkach śniegu, w liściu, gdy patrzysz pod słońce, w źrenicy oka. Wywróż mi życie, przepowiedz sen. Zamknij powiekę, odprowadzając spojrzeniem. Usłysz szum ust w muszli słowa. Czytał Bogdan Dmowski.